Dobra.
I lecimy, pomagamy tutaj dla y, Ponurego. W końcu udało się, mamy setup, let's go.
Dobra, na lewo, nie? Standardowo.
No, biegniemy.
Ehehehe.
Mam nadzieję, z trykiem biegniecie najszybciej. Nie da się biec szybciej.
Dobra, ja lecę już na wieżę.
No okej, to mądre, tylko uważaj. Żeby ci na ryj nie zrespiła się ta rakieta.
Hmm?
Lepiej jakby Ponurak tu ze mną był, bo on by widział, co się dzieje, co ja robię, nie? Ale spoko.
No, niech on idzie tam do ciebie najwyżej.
Już za późno, nie, jestem wyprzedzony o dziesięć sekund do przodu, więc...
Kurde, ja idę tak.
A już czternaście dwadzieścia, więc...
Ty za mną biegniesz.
No za tobą.
Kurwa mać, jebany ząbek.
Dobra, pilnuj dupy. Pilnuj mi dupy.
Ech, ta gra czasem, ta gra. Spamić, kurwa, przycisk, nic się nie dzieje, nie?
Noże, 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 używaj nóż.
Pamię...
Jest, dobra, idzie tutaj.
Ulepszenia polowe macie, nie?
Pilnuj, pilnuj. Dobra, bierz, oni są się na mnie skupiali. Odpal to, ponury.
Myślałem, że już odpaliliście, kurwa, ja tu musiałem przyjść. Zaraz ginę, nikt
Czekaj,
Gdzie dopiero
mnie nie broni.
bo tu jest nazbierało tyle.
wylądowało.
Aha. Nie, bo ja zdążyłem wziąć kontakt, przyjść tu i to zdefuzowałem i biegnę do kolejnego, więc nie wiem, jak wy tu we dwóch nie zrobiliście tego.
Dopiero teraz wylądowało.
Kurwa, ten mangler tańczy Michaela Jacksona, ja się nie wracam, musisz podnieść się.
Kurwa.
Musisz się podnieść, bo ja nie wracam, zginiesz.
A piesek mnie nie uleczy? Piesek mnie uleczy.
O, okej, był miałem szczęście. Tak, bo ja się oddaliłem, o chodzi o to, że on za mną biega, nie? Nice, drugi i trzeci został.
Jeden.
Tylko co, kurde, tutaj jest tyle tego, że on nawet nie ma nadzieji.
Musisz wziąć nagrodę, szybko wejść, bo jak bo ci zniknie portal. Pizdu i nie zdobędziesz nagrody.
Fucking jasny.
No, jakby ja nie pomogę zbytnio, jak ci się nie trzymasz obok, nie?
Nie.
Jakbyś był obok, to wtedy mam cię szansę podnieść, nie?
Nie mogę się wydostać stąd, kurde, z tym granatnikiem nie mogę nawet przeładować. Ja pierdzielę, tu jest tyle tych zombie, że kurde.
Dobra, defuzuj.
Patrz.
I bierzemy kolejny kontakt. Pamiętaj, że portal ci zniknie, jak coś i nie otrzymasz nagrody, nie? Pierwszej. Czyli kości.
A gdzie jest ten, gdzie się ten portal zrobił?
Tu idziemy? Ja już lecę po kolejny kontrakt. dwanaście i pół minuty.
Dobra, spoko.
Mogę cię podnieść, bo mam po drodze.
Będę opóźniony trzydzieści sekund, ale zdążę.
Dobra, czekam.
Czy ty jesteś na samym dachu?
Jest.
Tutaj, no, mam, mam cię, mam cię.
Chodź, masz piesa, piesa.
No i co kurwa, czemu wstałeś? Po co ja szłem, skoro... O Boże.
Trudno.
Ale po co? Jak mogłeś powiedzieć mi, bo mi zmarnowałeś czas. Było wstać od razu, po co ja do ciebie biegnę?
Trudno.
To wstajesz albo czekasz. Nigdy nie robisz tak, albo tak.
Uciekło, uciekło, uciekło mi.
Teraz ja kurwa tu sam jestem, a po co ja szłem tam, to ja nie wiem. Musisz te zombie przewracać, bo w ogóle nie, nie, nie strzelasz w te zombie. One dlatego ci, cię rozpierdalają, nie? Widzisz, ile tu jest zombie na moim ekranie? Ty ich nie zabijesz, ale je tylko przewrócisz, nie? Nic takiej easy. Jeden strzela, drugi reanimuje. Gdzie jest druga osoba? Czemu czur stoisz jeszcze, jak instakill jest, on zabija zombie.
Kurwa.
Biegajcie w jedną stronę, nie? Ja zwykle biegam w przeciwną stronę zegara. Nie wychylajcie się do tej mega abominacji. Nie trzeba. O kurwa, ona tu weszła? Pierwszy raz widzę, żeby tu weszła.
Ja pierdzielę.
<laughs> Robię screena, nie? Nigdy mi nie weszła, kurwa, zrobiłem to z dwadzieścia pięć razy, nie? Nie, nie bijcie jej, nie ma sensu, ona zginie, tylko ważne, żeby była obok portalu, tam gdzie stoi ma być. Mimikowi nic nie zrobisz, jak coś czy maglerowi, więc uciekaj od nich. Nie próbuj ich zabijać.
No wiem, że ten...
Coś tak kurwa mnie atakuje. Jebana bleć.
No nie wiem, czemu ona tu weszła, nigdy tutaj, pierwszy raz. Jak nic zbafowali ten kontrakt. Ona zawsze była na zewnątrz, nie? I strzała z zewnątrz, ale nigdy nie wchodziła do środka. Dzisiejszy update musiał w chuj wprowadzić zmiany. Dobra, ona powinna zginąć. Zginęła. No. Masz tą w ogóle pierwszą nagrodę? Tu masz futera, wziąłeś pierwszą...
Za, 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 mam, za, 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 te, casual?
Reanimację. Wziąłeś pierwszą nagrodę? Halo?
Wziąłem, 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 tak.
No to gitara.
Za reanimację, co?
Tak.
Masz nóż.
Tu też do reanimacji powinnyś. Tu masz, tylko nie pomyl, bo tam czasem wypadają na przykład nóż jednorazowy albo schemat, nie? Musisz wziąć schemat.
Tak, tak, wziąłem, wziąłem.
Bo czasem wypadają, kurwa, nie te rzeczy.
Tu masz nóż. Tu masz nóż w razie co. Weź go.
To jest skrzynka, po chuj mu to. Przecież piszę futerał na ostrza, tam był... Zresztą jak wejdziesz, to na to piszę. Bo potrzebujemy self-reziego, skoro on tak pada, nie?
Dobra, lecimy na autobus.
A też, wiesz.
Mm.
Co pada?
Teraz najgorsze.
Idź.
No ty padasz. Przez coś mamy dziewięć...
Przecież ja tam kurde padłem tylko raz temu, że mnie tam zblokowały.
Mamy dziewięć minut, ale spoko, ja to będę leczył, bo wziąłem tą broń. Dobra, amunicja będzie po drodze. Brać i... A i szybko zanim uruchomicie czołg, bijcie abominację już teraz. Gdzie, gdzie wy jesteście? Z tyłu. Jesteście z tyłu z trzydzieści sekund za mną.
Szybciej masz komputer, szybciej biegasz. <laughs> A nie, bo ty na konsoli grasz.
Stary, ja tą mapę dwa lata grałem na D M Z, więc teraz jak gram drugi raz, więc ją znam na pamięć.
No,
To jest mega abominacja, której solo nie zabije, przez to zabiera mi to dużo czasu, a czas leci.
na pamięć znasz.
Kurwa, ona się zbagowała, siedzi w środku i rodzi crawlery. Szmata przez to.
To odpalać?
No patrz jakie bugi, nie, nie, co pojebało cię?
O jest.
Jakie odpalać, kurwa? Gra, grałeś w tą grę? Wiesz co się dzieje tutaj?
Ja mogę siedzieć na czołgu, czy...
Ja w to nie strzelam, kurwa, wybuchnie wam. To ona się zjebała w chuj. Zbagowała, tylko problem jest taki, że ona się może teraz zbagowała, a może przyjść kiedyś, nie? Tutaj ona. Zobaczmy, czy da, dacie radę to obronić. dziewięćdziesiąt dwa procent.
A, a ty nie idziesz tutaj do nas?
No nie. <laughs> Poszliście beze mnie, to ja idę bez was.
Czemu? Pierdziel.
No jo. W sumie dobrze, bo ja mam hordę zombie i mega abominację, a przez to, że ja ją mam, to wy jej nie macie. A ona mi nic nie zrobi, nie? A czołg jest najważniejszy.
Mhm.
Ale zaraz jebnie czołg. <laughs>
Kurde, no nie gadaj, że padniemy.
Ja manglery cisnę, nie? I psy. Z tyłu są. Zobaczmy, zobaczymy, czy byście byli w stanie to zrobić bez mojej broni. <laughs> siedemdziesiąt, sześćdziesiąt procent? Dopiero początek, nie? pięćdziesiąt? Napraw-, naprawię jak będzie dziesięć procent, ale...
Przód już...
To zobaczyć, czy byście byli w stanie.
Ja pierdzielę.
Kurwa, ile tutaj jest tych mega tych wynaturzeń.
No ale tego...
<clears throat> Mieliście Kazmiry mówić kto kiedy, nie? Ale nic nie mówicie.
Ja na razie dopiero jeden rzuciłem.
To nie powiedziałeś, teraz to powiedziałeś, cool. Ja, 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 ja nie rzucam, nie, teraz nie, w ogóle.
Znaczy to nie ja, teraz...
Się rzuca jak czołg stoi generalnie. Albo jak jest dużo zombie i goni nas duża kurwa.
To stał i niszczył ten... ten.
Normalnie jakbyśmy jej nie zabili, to ona zniszczy czołg, nie? Tylko że ja mam broń do naprawiania, ale jeszcze nie użyłem. Ile masz amunicji w R L G?
czterdzieści sześć, trzydzieści cztery teraz pełni.
No spoko. Mimik bije kurwa czołgu wasz. Pierdalaj duża kurwa. Czemu ona mnie gryzie jak ja muszę... Rzucam Kazmir. Są dwie mega abominacje. Dobra, to leczyć chłopaki, czy wybuchnąć, czy czołg ma wybuchnąć? Ponurak trzydzieści procent.
Co?
Zaraz wybuchnie czołg. Ci. Czemu nie bronisz?
Bo cały czas nas walą źle.
Zaraz ci wybuchnie czołg, koniec gry.
<laughs> Spokojnie, jeszcze tylko pięć mega abominacji, kolejna po lewej.
Dobra, ja go sobie wyjdę.
Dobra, to uleczyć czołg, czy nie?
Ulecz, ulecz.
<laughs> Na pewno?
No dawaj.
Nie zasłużyliście.
<laughs> Jaja robi.
<laughs> Dobra, rzucam Kazmira. Bo wy nie, nic nie robicie, nic nie rzucacie, nic nie mówicie, co robicie. Więc ja rzucam. Kto, kto będzie kolejny z Kazmirem?
No ja, ja będę kolejny.
Dawaj, bo dwadzieścia osiem procent za abominację idzie czołg. dwadzieścia siedem.
Tutaj. Czekaj.
Kurwa mać.
O ja pierdolę, sto procent. Widziałeś? sto procent czołgu. Jak to się stało? Ja pierdolę, beze mnie byście nie dali rady. Jak ktoś ten czołg może wciąż wybuchnąć, bo ja leżę, nie? Jadę na czołgu. Chuj daleko jesteście ode mnie. Sobie tu poleżę trochę, poodpoczywam, co mi tam. <laughs>
Masz czas.
Mhm. Kurwa, ja nie mam czasu. Dobra, leci Kazmir, bo nikt oczywiście nie rzuca. Nikt nic nie mówi, by the way, nie że rzuca. Ile, ile procent było jak leczyłem? trzydzieści, nie? To teraz ma dziesięć czołg. Normalnie by miał, o już by wybuchł. Bez, bez mojej broni.
Żeby wybuch, no.
trzydzieści, no już sto procent za, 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 zabrało. Bom gra. Teraz najgorzej jest jaka mega abominacja bije, nie? A ja jeb, sto procent. Jeb, sto procent. Normalnie już wiesz, dwieście procent straciłeś, nie? Życia. Więc e, widzisz, ponury, jak to jest trudne bez tej broni.
No, no.
Da się, tylko trzeba kurwa umieć komunikować się, myśleć.
Masa.
Kurwa, komendy jak w jebanym wojsku. Inaczej tego nigdy byś nie zrobił bez tej broni. Byś, byśmy sfailowali, więc dobrze, że pomyślałem, żeby ją wziąć, nie?
No.
Dobra, masz kontakt, ten schemat ostatni i spierdalamy, bo cztery minuty. Więc jest szacowane jedenaście minut na kontrakty, jeżeli jesteś szybki.
Weź,
Powiedzmy, masz...
ty, bo kurde padłem, ja pierdzielę.
Trzeba wyczyścić, nie? Jak najszybciej. Trzeba zabijać, nie uciekać.
Wziąłem? Wziąłem, dobra.
Co dla mnie? Nic, okej. Kość, którą sobie użyję w kolejnej grze.
Trzy minuty na spieprzenie, no to wszystko jest.
Mhm. Exfil jest pod ziemią albo na górze, który chcesz brać?
No, który, no to który jest bliżej? Ten na górze? No to dawaj.
W sumie na dole, ale...
No to na dole.
Już tu są w sumie też schody, więc jeden chuj, szczerze.
I teraz już...
Ja wiem, pierwszy raz takie.
No, sto trzydzieści procent rozwaliła ta abominacja, nie?
Powiem wam. No.
No, abominację ogólnie trzeba nawalać razem, więc te teoretyko ta osoba z R L G musi tak jakby mieć też broń, która jest w stanie ranić abominację. Typu tyr, nie? Tylko weź, weź, weź dwa klucze złote i weź kurwa je ulepsz, nie? Tak teoretyko, nie? Jak robisz.
No.
No pier... Powiem ci, że pierwszy raz tak kurwa tych Tych wynaturzeń tyle tu było.
Jak?
Wcześniej jak grałem, to nie było tego tyle.
No, fuj zmienili. Znaczy było ile ich?
No.
Sześć? Bo powinno, powinno być pięć.
No.
Było jedno więcej. Komedia jakaś, nie? Normalnie trzeba je bardzo szybko w oko zabijać i spowalniać, albo jak jedna jest osoba ma daggera, albo dwie najlepiej, je spowalniają z tyłu. Jedna osoba jest takim pseudopredatorem tych, tych mega abominacji.
No i zgrać się trzeba, nie? Przede wszystkim zgrać się trzeba, no.
No mówię, nie? Tak, tak, są lecą komendy, ty z tyłu jesteś, ja przechodzę naprzód, już tam Kazmira, ty już z tyłu i tak. A tak to wiesz, chuja zrobisz, jak kurwa nikt nic nie mówi. Dosłownie ma... Nie planując, kurwa, jesteś skazany na porażkę, tyle, nie?
No.
Chyba że masz tą broń, którą specjalnie zrobili, wiesz, dla ludzi, którzy nie potrafią tego zrobić. Moim zdaniem tej broni nie powinna, ona jest zbyt mocna, tyle ci powiem. Ona jest spoko, jak naprawiasz, wiesz, pojazdy na normalnej mapie i uzupełniasz paliwo, ale na ten kontakt to takie trochę, wiesz, jakbyś kot na, wpisał na oszukaństwo, nie? Zaleczysz czołg, zamiast go bronić jak się powinno.
Dokładnie.
Masz trzy schematy, nie?
Znaczy, bez tej broni po prostu byśmy nie zrobili tego dzisiaj.
No nie, byś, byśmy nie zrobili.
No ale to ja tych granatników to nie...
Ja zrobiłem solo, ale wiadomo, czternaście Kazmiri, Kaz Kazmirów i sporo przygotowań. W sumie cztery ogromne podejścia. E, ten, a weź ten pokaż, weź wywal Kazmiry, zobacz, czy to są te, w sensie te schematy. Tu możesz się...
Czekaj, czekaj.
Albo oznacz je trójkątem w menu, będę widział wtedy, co pisze na ekranie. Okej, to jest schemat, to jest schemat, tak, to masz cztery schematy, bo jest to na papierze. Zgadza się.
A to nie gadaj, kurczę, że taki jestem nieogarnięty, że wziąłem se te. Jakby do jednego...
Nie, bo skrzynka ma taki, na tym rysunku, taki, taką teczkę ma. Jakby, tak wygląda jak teczka bardziej. Taki uchwyt, nie? A ta kartka wygląda. Dobra, idziemy, bo minuta pięć. G G. Jeszcze ile Kazmirów mam? Z siedem.
No i mi zostały cztery.
No, no bo wiadomo, V R jeden normalnie byśmy musieli je <clears throat> dobrze używać, żeby jak to zabija zombie, my bijemy wtedy abominacje, nie?
I dwie.
I bossy. Zombie tutaj nas kompletnie nie obchodzi, nie? Bo Kazmiry to robią.
No najgorsza, najgorszy był ten...
Ich jest za dużo, nie? Bo jak właśnie wszyscy nie strzelają w me- mega abominacje, to ich po prostu ich jest za dużo, nie? Jak byłyby trzy, że, że są przy każdym, jak się czołg zatrzymuje, żebyśmy wiedział, że są trzy i tyle. No tu jest, kurwa, jak jedzie czołg, jedna przed tobą, druga się w ogóle nagle obudziła, zaczęła cię gonić, nie? Ta, co ma pół życia. Tu kurwa, kolejna przychodzi. Trzy, trzy tyry jakbyśmy mieli, nie?
To było w sumie...
Wszyscy trzy, trzy tyry. O kurwa, to byśmy je niszczyli szybko. Jakbyśmy mieli trzy złote tyry i strzelali od, w odpowiednim momencie, gdy ona e, akurat strzela, nie? Żeby ona ciągle z tyłu była, nie?
No, no. No a ten...
Bo jak ona do czołgu dobiegnie i pod koniec to jest, wiesz, przejebane. Nie zabijesz jej, bo tam już musisz zombie zabijać i manglery i mimiki. Ale no, G G.
To było w sumie najcięższy, najcięższy ten kontrakt.
No to jest, naj, to jest najcięższy kontakt w grze i najcięższy content w grze. <laughs> Do zrobienia.